Dzisiaj jesteśmy u pani księgowej, tutaj w biurze księgowej i załatwiamy kolejne sprawy związane z prowadzeniem działalności tutaj w Tajlandii. To nie jest łatwy temat, ale powolutku idziemy do celu. Prawda, mężu?
Tak, jestem tutaj. Czekać.
Czekamy.
Czekam.
Jak zawsze przychodzimy tutaj do biura, dostajemy wodę i pani załatwia sprawy formalne. Załatwione. Kolejny krok w drodze do posiadania tajskiego biznesu na wyspie Koh Lanta w Tajlandii poczyniony i wszystko na razie idzie według planu, więc już za jakieś 3 miesiące <laughs> będziemy mieć firmę. A teraz udajemy się na drobne zakupy, bo mamy transport, więc idziemy coś kupić. Kupię kilka nożyczek, bo zawsze nam się gdzieś gubią. Tutaj mamy mniejsze, większe. Wezmę te o, żeby niezbyt ostre. 65, 6,50, są bardzo dobre. Zgubił nam się też marker do pisania. Potrzeba nam taki, który się nie zmazuje. Zaraz go tu znajdziemy. Mam. Jeden jest permanentny, a drugi jest do tablicy białej. Ja mam słabość na punkcie zeszytów i bardzo lubię kupować nowe zeszyty. Nie ma tylko cen. Potrzeba nam też jakieś foldery, bo dzieci przynoszą różne prace do domu. Może taki by się nadał. Cena to jest 25 groszy. Kilka właśnie różnych teczek do przechowywania prac. Te są, widzicie, po 10 groszy. Przydałyby się jeszcze jakieś naklejki, żeby ponaklejać imiona. Wziąłem 3 takie taśmy, zawsze się przydadzą, a też na nich imię można napisać. Zawsze w domu gubią nam się wszelkiego rodzaju ołówki i długopisy, więc zaraz coś wybierzemy. Dzisiaj mamy promocję. Kup jedno, jedno gratis. To jest ulubione jedzonko Czarusia. To i te kaszki. One kosztują 10 zł, a te pojemniczki 79, czyli 7,90.
Gdyby się ktoś zastanawiał kiedykolwiek, to tutaj kupuje się cynamon w dużych ilościach. Zobaczcie, cynamonowe patyczki. Ja kupię trochę mniejsze. Za 4 zł.
You can have this one.
W sumie dzisiaj nie kupiliśmy zbyt wiele. Troszkę słoiczków, kosmetyki, rzeczy do szkoły. Dzisiejszy rachunek 226 zł. Mąż poczeka, a ja idę do tajskiego marketu kupić kilka długopisów i kilka rzeczy do szkoły. Tutaj mają znacznie większy wybór różnych rzeczy do szkoły, no i różne długopisy, ołówki. Zaraz coś wybierzemy. Wybrałam kilka długopisów i ołówków. Kupiłam też takie książeczki do ćwiczenia liter tajskich.
Oh.
To są dla starszych dzieci, a tutaj dla młodszych. Udało mi się zakupić różne pomoce szkolne za całość, czyli 6 kolorowanek, długopisy, markery. To, co widzieliście, zapłaciłam 48 zł, czyli 480 batów. Na naszej liście jeszcze buty, wałek i fartuszek.
Teeny.
Oh.
Oh!
So, shoes here, okay.
Ah, Tini.
ร้านนี้อาจจะดีอะ
Okej, mama musi sobie kupić nowe buty, bo kochani, od 6 miesięcy chodzę w tych samych i
Okej. O, patrz, ładnie buty tutaj.
tatuś powiedział, że mama musi mieć nowe. No cóż, nie.
Ty chce klapki, na pewno.
Ja nie chcę.
Na pewno.
Ja nie potrzebuję ładnych butów czy jakichś nie rzeczy, ale no cóż, te się trochę rozerwały, więc muszę kupić nowe. Sawadika. Chantongan Tao Rong Tao Mai ขอบคุณค่ะ สีดำขอบคุณค่ะ ใช่40 40 ค่ะ
ค่ะสีดำ เบอร์40 ค่ะ ลองไหมคะ ใช่ อ่ะ ระวังระวัง โอเค
No.
No.
Zobaczymy te. O, te są przyjemniejsze.
มี number 9 ก็เอา number 8 number 9 big.
Okej, będą, nie?
โอเค
<laughs> Będą, mogą być. Klapki kosztują 300, 300, 1 2 3, 300 300 batów.
300 0.
30, okej, ขอบคุณค่ะ.
Yes.
Bardzo szczęśliwa bardzo. Moja żona zakup nowe klapki. Jest nowa historia.
Wiele razy pytacie mnie na live'ach, dlaczego sobie nie kupię wałka. Ja po prostu nie wiem, gdzie tu go kupić. Ale dzisiaj moja koleżanka Juju przyjechała ze mną do sklepu, gdzie można kupić wszystko do kuchni, więc
I można dla pierogi nie ma butelki gazowana.
Tak, idziemy spróbować, czy tutaj będzie wałek. Zobaczymy. Ten sklep jest dosyć duży, choć nie wygląda na duży. Moja koleżanka mnie zaprowadzi, gdzie te wałki są. Jak widzicie, wchodzi się i tu jest olbrzymi sklep dostępny, chociaż z zewnątrz tak wcale nie wygląda. Można tu kupić dosłownie wszystko. Jest i wałek, kochani, jest jedyny wałek w całym sklepie. Już jest mój. Jeszcze słuchajcie, tutaj są takie fajne deseczki do układania pierogów, więc chyba sobie też zakupię.
Tutaj talerz
Na pierogi.
I pięknie, tak? Ładnie.
Mają tutaj różne rzeczy do kuchni, więc chyba jeszcze sobie kupię łyżki serwujące i tacki jakieś takie.
Oh, you want to look for the
W ostatnim sklepie zapłaciliśmy prawie 120 zł. Wałek kosztował 16 zł. Najdroższe były tacki do pierogów po 34 zł. Przyszliśmy zobaczyć jeszcze jakieś koszulki, może coś się dla męża nada, a może dla syna.
Tutaj te koszulki, które widzicie, kosztują w granicach 20 do 30 zł. Wybraliśmy już jedną dla syna. Tatuś, show me, show me.
Tak?
To dla syna za 20 zł.
I tak. No jest ładnie, tutaj jest wysoko.
I jeszcze myślę tamta, taka japońska manga czy jakaś.